Bardzo pomocnym narzędziem jest także filtr. On pomaga nam zajrzeć szybko do tekstu i odszukać jakieś jego fragmenty. Możemy wybrać na przykład poszczególne osoby, na przykład M2. Wtedy wyszarzą nam się wszystkie fragmenty, w których się wypowiadają inne osoby. Możemy także wybrać, żeby to były fragmenty w języku angielskim albo w języku polskim. Widzimy, że jak wybieramy język angielski, no to praktycznie nam się duża część tekstu wyszarza. Możemy także po kliknięciu tutaj ignorować jakieś fragmenty do analizy. Ignorujemy je wtedy do liczenia frekwencyjności. Program nie będzie ich brał pod uwagę. Mogą to być fragmenty, które są, komputer ich nie rozpoznał, a one na przykład należą do opisu, co się akurat działo w czasie wywiadu albo tego, że ktoś się śmiał. Dziękuję bardzo za uwagę.